Kiedy serce przebite mieczem boleści krwawi, wyzbywa się swojej pychy. Zranione dostępuje chwały obcowania w obecności pańskiej tu na ziemi, bo nie jest dumne ani pyszne. Jest zatem pewna słodycz w cierpieniu. Jest ono najlepszym na świecie lekarstwem dla duszy pysznej i zarozumiałej. Nic nie działa tak skutecznie jak wzgarda tego świata. Choć jesteśmy pyszni i samolubni do granic, łzy boleści są tym czystym strumykiem górskim. I jak tu nie pokochać cierpienia?